Widzowie, dzisiaj nagramy luźnego piga. Tutaj 2 na 2 i tutaj mój.
O, mój Instagram.
I tutaj Kuba nasze zasady.
No.
Ja mówię, mamy po dwie próby na team, jeden rebate na osobę, czyli dwa rebate na team, jakby że nie można oddawać rebate. I on ma na jednego rebate'a, ja mam jednego rebate'a.
Ja...
5 literek, skut i no gramy. W piga gramy.
I teamy będą tak.
Zgredek i OG Darek, Fajlipek i Paweł.
No
3 po 3. 3 po 3. 3 po 3. 3 po 3.
Yeah!
Ja, Fajlipek, Darek, Paweł.
teraz ja zadam Greenerze.
Będzie zaliczasz?
Zaliczam, zaliczam.
Ja zadaję w tym momencie. Albo nie, zadaję Tiglesa na półę.
Teraz ja zadaję. Zadam whip do kankanu.
Mates robi.
Zaliczone. Ja zadaję Green. Powiedz, że nie gram na sketchu, jak ktoś zadaje. Ja. Dwa chwile.
A i nie 3,5.
Dobra, ja zadaję whip do switcha na flacie.
Wraca, wraca.
Ja zadaję. Zadaję Smitha.
Paweł zadaje.
Kurde.
Zrobię.
No niech będzie, nie.
Teraz ja zadaję i trochę trudniej pójdziemy.
No.
O, ja chyba...
No rób.
Louis pana półę. Ja zadaję. A nie, to zadaję.
Raz.
Teraz ja zadaję whip do Switcha!
Dawaj nie.
To się wypikuje, ale się Pialeć na redzie. Proszę, to takie piękna słoneczna reda. Trochę pochmurnie, ale chwałę.
No i Paweł robi jedną próbę, a ja robię. Było, a mogą zrobić, mogą.
No na 3-6 na postawie.
Family friendly.
A potem po piegu
Trzeba do tego wstawić.
kolega się trochę rozpieprzył. I on dopiero nie zadaje.
To zadaję ZgredekScoot.
Inwarda na półę. O tak. Zadaję foot plant dwa whipy. Whipy? Rebate?
Gościu bierze Ribeja.
I love it all.
Ja zadaję trzymaną latarkę do one foota.
Jak zrobię. I teraz będą chill klipy.
You ever told a bitch I got G's? No. You ever make a bitty hit her knees? No. Well, guess what? I'm JP. On my dime, make a bitch say, hey, you bow. Front row shaking you a bad bitch. She shaking dummy eyes, I just wanna grab it. Ooh, it's another one like DJ Cat.
Widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie kanał tam na dole, dzwoneczek, piszcie w komentarzu jakieś pomysły na odcinek, a teraz siema.
Flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come.